Witam Państwa. Dzisiaj mamy 10 sierpnia 2021 roku. Moje pomidory, jak już Państwo doskonale wiecie, zostały wsadzone 1 maja, natomiast owocować zaczęły 1 lipca, czyli dokładnie po 60 dniach od wsadzenia. Można więc powiedzieć, że wszystko to są odmiany wczesne. Proszę zwrócić uwagę, jak to się przedstawia na chwilę obecną. Tu mamy 5 krzaczków pomidora, który się nazywa malinowy kapturek. Ma smak pomidora malinowego, natomiast jest pomidorem koktajlowym, drobnym, ale są go na dobrą sprawę nieprzebrane ilości. I nie, to znaczy się owocuje dość obficie.
Dziadek ogląda filmiki.
Na każdym krzaku mamy tego bardzo dużo. Jeszcze takich, które jeszcze nawet i kwitną, i takich, które już owocują. Tu proszę Państwa dalej mamy pomidor tak zwany Big Mama. Jest to pomidor o podłużnym kształcie, czyli owoce w kształcie śliwki. Owoce są dość duże, w granicach 200, nawet i trochę więcej gram. Są bardzo smaczne, w środku bardzo ładnie wypełnione, mięsiste. Odchodzi z nich bardzo łatwo skórka. Te już pomidorki już są praktycznie zakończone, aczkolwiek tamten ostatni krzak puściłem, niech sobie sam rośnie. Już został ogłowiony. Zobaczymy, czy jeszcze coś tam z tego rośnie. Tutaj ten rządek to są
Dziadek, ja tutaj jestem.
pomidory czarne. Nazywa się Big Szacher. No i te praktycznie prędko zaczęły owocować, ale też i dość prędko się kończą.
Dziadek, ja tutaj jestem.
Proszę, tak to wygląda. Tutaj jeszcze do góry też tam jeszcze niektóre kwitną, inne zawiązały jeszcze owoce i tak dalej. Tutaj mamy pomidor Te dwa ostatnie krzaczki to jest pomidor malinowy. Nazywa się
Malinowy pomidor.
Polarosa. Uciekaj stąd. Nazywa się Polarosa. Owoce są duże, nawet można powiedzieć, że bardzo duże. Przynajmniej o wadze 250 gram, a nawet więcej. I proszę, jak to dość ładnie na tych gronach wisi. Tu z tej strony mamy pomidor, nazywa się Apchen, też pomidor malinowy. I też już te wszystkie dolne grona zostały zerwane. Tu jeszcze proszę, do końca wiszą owoce. Tu też jeszcze mamy trochę owoców i puściliśmy do samej góry. Zobaczymy, czy to wywiąże, czy nie wywiąże te ostatnie grona. Ale tutaj jeszcze wiszą ładne owoce. Jeszcze przez dość długo będzie można się cieszyć ich smakiem. No tu proszę, na tym krzaczku jeszcze tu jest takie ładne grono. Tu następne, tu następne wiąże. Tu też jeszcze mamy grono. Grono i tu u góry nawet też są i owoce, i jeszcze kwiatek. Tu następny też proszę od góry. Jedne grono, drugie grono dość obfite. Tu tylko jeden na tym mamy, ale tutaj następne piękne grono i następny ładny malinowy kolorek. No i tutaj ten ostatni rządek. Te pomidorki były wsadzone później, bo 15 maja, ale też już powoli, to znaczy się one już owocują od dość dawna i też ładnie to na krzaczkach wygląda. Są dość grona dość regularnie rozłożone. Grona duże, tutaj jest chyba z 8 owoców. Tu jeszcze tego, tu jeszcze kwitną. Zobaczymy, niech sobie rosną. Ci zdążą się wywiązać, to będziemy dłużej zbierać. Jeśli nie, no trudno. Można później będzie zrobić sałatkę ewentualnie na zielone. A tu proszę też, aż się grono załamało od ciężaru, a jeszcze nie zdążyło dojrzeć. Proszę.
Tu i tu do samego dachu. Te takie jakieś drobne na tych pierwszych gronach, ale tu już dalej pomidorki ładne, grona obfite. Tu proszę. Jeszcze tutaj liści dość sporo, żeby to wszystko wykarmiły. Tu się grono załamało, ale na pewno coś, proszę, jak to wygląda. Także jednym słowem pomidorów na pewno w najbliższym czasie nie zabraknie. Krzaki wyglądają na zdrowe, co najważniejsze. Żadne choroby nie dokuczają i oby tak pozostało do końca. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia, usłyszenia.